Cześć internecie! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją kontynuacji serii i chociaż zazwyczaj nie robię tego typu rzeczy, staram się nie recenzować kontynuacji, bo no, nie da się w jakiś sposób nie zaspoilerować niektórych wydarzeń, albo jest to bardzo trudne do uniknięcia i po prostu uważam, że no, jeżeli ktoś zainteresował się pierwszym tomem, to pewnie sięgnie i po drugi. No ale myślę, że w wypadku tej książki warto zrobić wyjątek od tej reguły i opowiedzieć trochę więcej o niej, zwłaszcza że wzbudziła we mnie absolutnie niesamowite emocje i było ich tak dużo, że po prostu nie mogę się powstrzymać od tego, żeby nie podzielić się z Wami y, wszystkim, co odczuwałam w czasie lektury. I chodzi mi tutaj o Złoty Most Ewy Völler. Jest to taka książka, od no, której po prostu chyba nie potrafię przestać mówić i, i och... Z recenzji Magicznej Gondoli mogliście wywnioskować, jak pozytywne i ogromne emocje wzbudziła we mnie ta książka. No i miałam ogromne oczekiwania względem tomu drugiego, no bo skoro początek był tak dobry, to spodziewałam się, że kontynuacja będzie przynajmniej tak samo dobra i będzie wzbudzała tak samo pozytywne emocje. Muszę powiedzieć Wam, że absolutnie się nie zawiodłam. Ta książka jest chyba jeszcze lepsza niż tom pierwszy. Nie spoilerując, Anna nadal podróżuje w czasie i jej więź z Sebastianem się pogłębiła. I można powiedzieć, że są razem już, już dłuższy czas i w pewnym momencie Anna dowiaduje się, że Sebastiano utknął gdzieś w przeszłości. Jej zadaniem jest odnaleźć go i zobaczyć, co się stało. Kiedy Anna w końcu dociera do swojego chłopaka, okazuje się, że on kompletnie nie pamięta ani jej, ani tego, że on sam podróżuje w czasie, ani tego, jakie było jego zadanie. Kompletnie nic nie pamięta i mając za zupełnie obcą dziewczynę, Anna trafia do epoki Trzech Muszkieterów, więc spodziewałam się naprawdę, naprawdę wiele po tej książce i absolutnie się nie zawiodłam. Styl autorki jest nadal tak samo wartki, tak samo piękny i, i barwny, więc tym razem Paryż mógł wyrość w mojej wyobraźni zupełnie nowej, obcej mi do tej pory krasie. A dodatkowo emocje, jakie wzbudzała ta książka i te wszystkie wydarzenia... Uff, męczyłam się z nią tydzień, ponieważ emocje, które wzbudzała, były po prostu straszne. I to w pozytywny sposób, bo kiedy przywiązuję się do jakichś bohaterów, to po prostu nie potrafię znieść, jeżeli dzieje im się coś złego. Nawet nie potrafię znaleźć słów. Jeżeli chodzi o Annę, to trochę mnie irytowała tutaj. Wydawało mi się, że nie jest to ta sama dziewczyna, z którą poznałam w pierwszym tomie i oczywiście to jest dobre z jednej strony, bo przecież bohater musi jakoś się rozwijać, musi dojrzewać do pewnych zadań, do pewnych czynów i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony niektóre jej zachowania wydawały mi się strasznie dziecinne, więc mm, o ile tym razem nie miałam problemów z wychodkiem, tak miałam problem z Anną. Więc y, ta książka z jakiegoś powodu również nie była w stanie osiągnąć tego pułapu pięciu gwiazdek. Dałam jej cztery. Ym, Ta cała sytuacja, w której Sebastiano nie pamięta kompletnie nic i zachowuje się jak, no jak siedemnastowieczny muszkieter, jak taki amant i równocześnie dżentelmen, który obsypuje kobiety jakimiś komplementami i potrafi się zachowywać w bardzo szarmancki sposób, to było wszystko bardzo fajne. I fakt, że Anna musiała jednak zmagać się z tym wszystkim i na nowo niejako zyskać sobie sympatię tego chłopaka, i że musiała to wszystko jakoś tak ukartować, żeby wszystko dobrze się skończyło. To wzbudzało we mnie mnóstwo emocji i raz po raz po prostu chwytałam się na tym, że odkładam książkę tylko po to, żeby ochłonąć, bo nie byłam w stanie znieść tej ilości emocji, które pojawiały się w książce, zwłaszcza że non stop się zamartwiałam, czy Annie wszystko się uda, czy czasami nikt jej nie zdradzi, czy czasami nikt nie wyrządzi jej krzywdy, czy w jakiś sposób nie utrudni zadania i to wszystko kumulowało się we mnie aż do samego końca i po prostu połowę książki połknęłam w jeden dzień. Chociaż przez pierwszą połowę to było, to był tydzień poczytywania po dziesięć stron, ale w pewnym momencie powiedziałam sobie, że już nie mogę, no, no nie mogę żyć w takim stresie, muszę to przeczytać już teraz, zaraz. Nie mogłam się oderwać od tej książki jeszcze bardziej niż od Magicznej Gondoli. I tutaj też byłam zaskoczona całym rozwiązaniem tych, tej intrygi, tego wszystkiego i kto jest sprawcą tych wszystkich wydarzeń. Tu się autorce nie udało niestety mnie przechytrzyć. Miałam swoje podejrzenia, że to ta osoba, chociaż nie dowierzałam, bo po prostu nie, nie wydawała się kimś, kto może pociągać za sznurki w tym wypadku, ale, ale jakieś tam podejrzenie delikatne było. Sprawa związku Anny z Sebastianem też jest dobrze rozwiązana. Obawiałam się, że kiedy już, kiedy już będą razem, to będzie to takie strasznie słodkie. Nie będę mogła tego znieść, dostanę próchnicy czy czegoś, bo no, to obawiałam się takiego rozwiązania jak w Zmierzchu, gdzie było po prostu aż za słodko i, i, i było mi źle. A tu autorka bardzo dobrze poradziła sobie z tym, z tą kwestią miłości, związku obojga bohaterów, to było dobre. Nie było tutaj nawet tych elementów, kiedy Sebastian pamiętał, kim jest, nie było to przesłodzone, było to po prostu fajne, no jak dwójka nastolatków, którzy są w sobie zakochani i no, ukazują, okazują sobie uczucia, kiedy tylko mogą. To było bardzo fajne, a przy okazji nie było tego zbyt dużo, no bo później Sebastian nie pamiętał, kim jest, więc nie mogę doczekać się, kiedy sięgnę po trzecią część i zrobię to już wkrótce, kiedy tylko skończę Badacza Potworów, bo zżera mnie ciekawość, ale mam nadzieję, że finał będzie epicki, bo ta seria na to zasługuje. Jeżeli wahacie się ym, po Magicznej Gondoli, czy sięgnąć po Złoty Most, to proszę Was, nie wahajcie się dłużej, bo to emocje są gwarantowane, naprawdę. Ja siedziałam na balkonie po prostu w pełnym słońcu i nie mogłam się oderwać. Siedziałam po prostu tak długo, aż nie skończyłam tej książki i jak widzicie, nadal mnie to trzyma. Dajcie znać, czy czytaliście, jeżeli chcecie przeczytać i po prostu przeczytajcie tę książkę, przeczytajcie.